Dzisiaj, dzisiaj będziemy walczyć o to, żeby nasza szkoła została tutaj, gdzie jest.
Nie będziemy stać założonymi rękami i chcemy walczyć o nią, bo jednak jest to najlepsza szkoła w mieście, tak?
Tak. Nie poddamy się, <laughs> damy radę, wygramy.
Idziemy i będziemy czekać, dopóki pan starosta od nas nie wyjdzie.
Tak.
Poczekamy, aż nam powie, o co chodzi właściwie, dlaczego chce zamknąć naszą...
O tym. Właśnie.
No.
Proszę Państwa, łaska oświata jest niedofinansowana w tej chwili na kwotę milion dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych. Tyle brakuje do budżetu, żeby spięły się wszystkie szkoły w zakresie własnym. Ponieważ nie jesteśmy w stanie znaleźć tych pieniędzy w budżecie powiatu łaskiego jako rezerwę, to trzeba znaleźć takie oszczędności, które pozwolą, żeby kwoty, które przychodzą z subwencji, pospinały się i można było utrzymać łaskie szkoły.
Pan przyjął od razu najgor- najgorszą opcję. Z tego co wiem, rzeczywiście ma pan rację, szkolnictwo ma problemy finansowe i nie tylko w naszym powiecie, ale i w innych.
Ale dlaczego zostały podejmowane decyzje czy pomysły tego typu za plecami, za plecami dyrekcji, za plecami na, nauczycieli? Dlaczego pan nie poprosił, nie, nie, dla, dlaczego pan nie poprosił dyrektorów szkół?
Pan mówi nieprawdę, od razu, od razu przerwę panu, pan mówi nieprawdę, bo dyrekcja szkół wszystkich zostały o tym powiadomione.
Dlaczego pan nie poprosił dyrektorów szkół?
Mieliśmy kilka spotkań z wszystkimi dyrektorami szkół, bo takich narad oświatowych, które robimy w powiecie łaskim, jest organizowanych około sześciu w ciągu jednego roku szkolnego. W czasie tych narad są omawiane wszystkie sprawy finansowe, wszystkie sprawy funkcjonowania szkół, ich przygotowania do zarówno wakacji letnich, jak i wakacji zimowych. Omawiane są sprawy inwestycyjne i wszystko to jest mówione.
Jasne. Panie starosto. O, o pomyśle likwidacji szkół oficjalnie wczoraj, dopiero wczoraj pan powiedział na zebraniu w, w Ekonomiku.
Nie, nie. Proszę pana, pan manipuluje, nie mówi pan prawdy. Dyrektorzy szkół naszych byli powiadomieni o ruchach, które będziemy podejmowali już znacznie wcześniej. Na ostatniej naradzie, chyba grudniowej, już na ten temat była bardzo szeroko omawiana ta sprawa. Nie używajmy słowa likwidacja, bo tu nikt niczego nie likwiduje. Mówimy o połączeniu dwóch szkół zawodowych, które mają jednakowy profil kształcenia zawodowego, co...
Co spowoduje likwidację? Bo pan nie chce wysłuchać naszych argumentów.
Proszę Państwa, jest połączenie, nie likwidacja.
Pan nie chce wysłuchać naszych argumentów. Pan chce, żeby uczyło się sześćset osób. Czy pan sobie zdaje z tego sprawę?
Proszę Państwa, proszę Państwa, czy Państwo wiecie o tym, że w powiecie łaskim w przeciągu ostatnich pięciu lat do szkół powiatu łaskiego nie przyszło, czy inaczej, w wyniku niżu demograficznego została zmniejszona liczba około pięciuset dzieci. Mniej, nie przyszło.
Za kilka lat będzie wyż demograficzny. Co z tymi uczniami?
Nie, proszę pani, my mamy już policzone ze statys- z roczników statystycznych, jest policzone, że w roku dwa tysiące osiemnastym przestanie nareszcie być niż demograficzny, ale on się będzie utrzymywał wtedy na poziomie równym.
Z tymi uczniami?
Czyli mówiąc krótko, na dzień dzisiejszy co roku mamy policzone, że będzie około czterdzieści do stu dzieci rocznie mniej przychodziło do łaskich szkół powiatowych i w roku dwa tysiące osiemnastym ten pogłębiający się spadek zostanie zatrzymany.
Nikt nie chciałby przyjść do szkoły, w której mieści się sześćset uczniów, są ściśnięci jak sardynki.
W piętnastu klasach lekcyjnych.
Nikt nie będzie.
Proszę pana, mam jeszcze jedno pytanie. Czy pan przeprowadził jakieś badania, yy, które by pozwoliły panu rzeczowo odpowiedzieć na pytanie, czy jest pan w stanie zapewnić sześciuset osobom yy, proces dydaktyczny w piętnastu klasach? Czy pan...
Dyrektor Andrzej Harciarek z, ze Szkoły Elektrycznej powiedział, że sześćset dzieci jest w stanie zrobić taki plan i spokojnie połączyć to w arkuszu organizacyjnym tej szkoły.
Czyli w tej chwili opiera pan tylko...
Przede wszystkim ja muszę zadbać o efekt ekonomiczny, bo on jest dla mnie Przez, patrzę przez pryzmat,
A gdzie człowiek?
Proszę
A gdzie człowiek?
chwileczkę, jest, jest,
pana, czujemy się oszukani.
Gdzie człowiek?
no
Idąc do wyborów, idąc do wyborów, krzyczał pan, że człowiek jest dla pana najważniejszy.
Uczniowie pierwszych klas czują się oszukani.
Proszę pana, gdzie człowiek?
Pana program wyborczy i jego fragment.
A propos, przepraszam, może ja, a propos efektów ekonomicznych.
Będziemy dbać o wysoki rozwój oświaty. Gdzie to jest?
Pan starosta mówił o tym, że sytuacja oświaty jest pogarszająca się od wielu lat, prawda? No może pan powie, o, jak y, wzrosły pańskie zarobki o sto procent. Kiedy pan starosta stał starostą, było około sześć tysięcy pensji. Ma dwanaście tysięcy. Radni zarabiają dwukrotnie więcej. Wszystko utrzymanie y, całego tego towarzystwa żad...
Nieprawda? A może, może uchwałę pan pokazać?
rok temu, proszę państwa, o tej porze, kiedy radny Szafrański składał na znak protestu mandat przeciwko kolejnym cięciom w oświacie, na tej samej sesji odbywało się podniesienie diet radnych i pensji panu starosty. I słuchajcie, to jest solidaryzowanie się i zrozumiałe jest to. Takie skandaliczne sytuacje mają.
Twierdził pan, że utrzymanie budynku szkoły kosztuje dwieście, dwieście tysięcy. Czemu zaprzeczyła księgowa? Bo, bo każdy grosz przechodzi przez jej ręce. Kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. Dlaczego pan demonizuje? Czy pan już podjął decyzję w stosunku do tego budynku, a dzieci panu przeszkadzają?
rozmawialiśmy z panią skarbnik w obecności państwa, pani księgowej i przyznała, że rzeczywiście dane podane przeze mnie, ja je mogę powtórzyć, łączne wszystkie koszty utrzymania tej szkoły, które wchodzą w, je, w jej koszt, to jest dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset i to jest, i to jest w dokumentach.
Dlaczego chce pan przenieść uczniów z ekonomika do elektryka, a nie odwrotnie?
W związku z tym, że szkoła jest większą szkołą, ma możliwości prowadzenia również i działalności gospodarczej poprzez wynajem na przykład internatu, poprzez wynajem węzła kuchennego. Jest tam duża sala gimnastyczna, znacznie większa, na której mogą się odbywać i odbywają się zawody. To wszystko powoduje, że szkoła może również oprócz tego, że kosztuje, jeszcze zarabiać na siebie.
Jeżeli będziemy połączeni, na co nie pozwolimy, że będzie e, chodzenie do szkoły w systemie dwuzmianowym.
Nie.
E, ale jak chcemy
Właśnie o to chodzi, że jednozmianowo.
No nie.
sześćset uczniów upchnąć w jednej szkole? To, to jest wbrew bezpieczeństwu i higienie pracy.
Proszę pana, pan jest, pan jest
Zapewni pan nam
Proszę Państwa, ja,
chyba cudotwórcą.
bezpieczeństwo?
ja jeszcze raz Państwu mówię, że rozmowy, rozmowy, które były prowadzone z dyrekcją jednej i drugiej szkoły, wskazują na to, że w szkole elektrycznej jest więcej miejsca i możliwość połączenia jest większa.
piętnaście sal lekcyjnych, sześćset uczniów i jedna zmiana.
Na tę chwilę rozmawiamy z, z dyrektorami szkół, rozmawiamy na Komisji Oświaty, rozmawiamy ze związkami zawodowymi. Decyzja żadna nie została podjęta.
Nikt nie pofatygował się, by ocenić naszą szkołę, bo ja jak osoba, która w życiu w niej nie była, może podejmować decyzję co do tego.
Szkoła jest dobrze znana zarówno dyrektorom, zarówno naczelnikowi Wydziału, Wydziału Edukacji i Zdrowia pani Małgorzacie Mysur, bo przecież po pierwsze uczyła się w tej szkole, więc znają doskonale. I no kiedy to było? No, no niedawno było, no.
Panie starosto, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Przecież szkoła się od tego czasu nie zmieniła.
Trzy dni przeprowadziliśmy konsultację społeczną pod petycją przeciwko likwidacji naszej, czy też przeniesieniu budynku do innej placówki. Podpisało się ponad około trzech tysięcy osób. Proszę pana, połowa z tych ludzi, ponad połowa to są państw, państw, pańscy wyborcy, byli pańscy wyborcy, bo nikt nie wyrażał się o panu pochlebnie i o tym, co pan chce zrobić. To jest komentarze, to jest to wszystko.
Słyszy pan. To, to są efekty pańskich decyzji.
Proszę pana, szkoła
Co się stanie, jeżeli w dniu pierwszego października wpłynie pismo od dyrekcji szkoły, że dyrektor mnie informuje, że nie ma na wypłatę na trzy ostatnie miesiące i pochodne, które są związane z funkcjonowaniem państwa?
Tworzymy jedną rodzinę. Pan jest jakby naszym ojcem, nie? Wybranym. Takim naszym bossem, który decyduje, co się dzieje w tym mieście. Niech pan powie, jako ojciec rodziny w domu u siebie, gdzie pan szuka oszczędności? W dzieciach czy w swojej kieszeni?
Jak nie jest nas stać na inne wydatki ponad te, które musimy ponieść, to ich po prostu nie ponosimy.
Tak, ale nie